Dzień dobry, szanowni widzowie. Mamy godzinę dziesiątą pięćdziesiąt dwa. Wdamy się w dyskusję. Będziemy kontynuować myśli z wczorajszego materiału o kocie, czyli Gato Roboto, i tam moim zarzutem było to, że zajmuje trzysta megabajtów, czyli to w moim świecie trzysta giga. I no to z jednej strony nic wielkiego, nawet chyba na Biedanecie da się to pobrać. To standard gier komórkowych powoli też. Natomiast to jest plucie w twarz, jeśli chodzi o optymalizację. Tak? I to jest do, to dla takich ludzi skierowany ten materiał. Wygrzebałem coś starego. siedem lat temu, w styczniu, bo aż to sprawdziłem, zrobiłem materiał o grze, która nazywa się Voxatron. Voxatron po rozpakowaniu zajmuje osiem megabajtów plus levele prawdopodobnie. Jest to, jest to ciekawa historia. Tamten materiał, tamten materiał prawdopodobnie jest wielką kupą, gdzie tłumaczę, którym się strzela i jak się chodzi. Natomiast Voxatron to jest coś zrobione przez studio mieszczące się w Japonii, jednoosobowe. Też to sprawdziłem, więc jest jakiś research, które e, ma na swoim koncie takie coś jak Pico osiem, który jest środowiskiem do tworzenia biedagierek. Czy może to jest, to nie, to słowo nie ma, nie ma co tego używać. To jest e, środowisko do stworzenia, do tworzenia gier na ośmiobitowy system fikcyjny. Czyli on istnieje e, wirtualnie. I może pokażmy coś na przykładzie pięknych, e, jest takie coś ładnego jak... To jest demo w ogóle, które było to siedem lat temu już, gdzie egzystujemy sobie w świecie z wokseli. Mamy cały interfejs wokselowy. To jest w ogóle taki, jakby to ładnie ująć, list miłosny do wokseli. Ja strasznie lubię woksele. O to kiedyś mi imponowała ta gra niesamowicie. I okazuje się, że po tych siedmiu latach się nie zestarzała. Że to jest gra i tak naprawdę środowisko, bo jest cały edytor i tak dalej. Jest interaktywne. I co najsympatyczniejsze, to jest dużo przyjemnych pomysłów. Domyślnie ta gra jest strzelanką. Tak? Wchodzi bit i walczymy sobie z jednostkami, zbieramy power-upy. Rozwinęło się o tyle. Ostatnia aktualizacja była w dwa tysiące osiemnastym roku, że teraz bez problemu wspiera multiplayer lokalny dla czterech osób. Więc yy, warto sprawdzić. Ona, ona jest płatna, natomiast działa też przez w przeglądarce, więc jak ktoś chce zobaczyć, to wchodzi na główną stronę, którą, która będzie w opisie. Studio nazywa się Lexaloff, czy jakoś tak. A jak wpisze się Voxatron, tak samo się znajdzie. O, zamrożenie akurat nie wyszło, bo nikogo nie było. I może w każdym razie wracając, może sobie wejść i posprawdzać, jak to działa. Mm, oprócz tego, tak, to jest w ogóle system tak samo jak w Pico osiem, że tak naprawdę resetujemy cartridge albo ten. Wracamy więc do eksploracji i pokażemy, co mam na myśli, mówiąc szanowanie kodu. Więc jest tutaj takie coś. Galeria osobliwości. Czy Pico osiem było w Celeste? Tak, z tego co rozumiem, właśnie Celeste, pierwsza wersja Celeste powstała w Pico osiem na jakimś jamie. Są, są w ogóle jamy, czy jakieś tam eventy mm, voxatronowe. I dopiero potem została wydana jako osobna gra. Czy ta gra jest na V R? Piksele są o tyle fajne, że to pewnie łatwo przenieść do V R-u. Natomiast nie sądzę tutaj, żeby była jakaś implementacja.
I to jest wszystko zrobione algorytmicznie, bo najprostszym wyjściem, co uskutecznia większość tych biedatwórców, to jest wciśnięcie tego wszystkiego po prostu, nie wiem, no łatwo można stworzyć, zapisać klatka po klatce pozycję wszystkich tych dzieł. A tutaj to jest jakoś ładnie opisane i nie trudno, bo widzimy, że tu jest funkcja trzy D, tak? Gdzie mamy przyporządkowanie koloru do wysokości, jak w standardach na mapach i tak dalej. To jest super. Ehm... Mówię, domyślnie jest to strzelanka, znajdziemy dużo innych ciekawych e, zastosowań tego za chwilę. Ja może jeszcze tutaj pokażę, że mamy opcję wideo w ogóle cywilizowane, gdzie wybieramy rozdzielczość, tryby i tak dalej. Damy cienie dla, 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 dla odmiany e, twarde, żeby to było widać tutaj, jak, jak padają. Co jest fajne, to to, y, że mamy na przykład ograniczone, ograniczoną ilość pikseli na ma-, tak? Widzimy, że te ekrany są, albo właściwie na ekranie jest skończona liczba pikseli, więc można łatwo skalkulować wymagania sprzętowe. Tutaj jest e, relacja naszej pozycji na dywanie w stosunku do tych słodkich, e, tego ekranu R G B, <laughs> L S D. Tak, możemy po tym deptać, możemy to zepsuć. I teraz powinno się ładnie rozjechać. To jest przekochane. Bardzo mi się to podoba. I tu jest chyba jak, dalej przygody z gatunku jaka faza. Nie, no to, to jest, to jest super. W sensie jedna z najlepszych implementacji wokseli. Woksele to jest takie coś, co bardzo szanuję, bo to jest e, z jednej strony piksel w przestrzeni, a z drugiej jest duża doza jego i, e, interpretacji. Tak? W grach starych Novalogic, to jest temat w ogóle. Tutaj na przykład macie śnieg, więc w grach starych Novalogic to były po prostu piksele, tyle że w przestrzeni, bo tutaj to jest, widzimy, że zmieniają się w małe sześciany, więc troszeczkę wymagania sprzętowe są już większe. Smoka trzeba zabić, że zaspoilujemy to, waląc w niego e, beczką z kwasem. Motyw beczki jest. <laughs> Kwas się też ładnie rozlewa. Zwróćcie uwagę, że pod śniegiem jest warstwa trawy. Więc jeszcze tak jakby coś w ogóle powiedzieć o tym. Jest oczywiście designer, gdzie bez problemu tworzymy sobie z poszczególnych pokojów, tak, bo może pokażę zaraz, jak wygląda przykładowa gra. Ale widzieliście, że jest struktura pokojowa, tak? Umieszczamy obiekty, opisujemy je, na przykład możemy tutaj wcisnąć sobie, wśród obiektów mamy potworki i weźmiemy na przykład tego sympatycznego, jest żelek, jest bit. Gdzie będzie taki ładny pancernik? Ale weźmy opancerzoną świnkę i wciśnijmy ją.
To jest jej głowa na litość boską, ciało. To zobaczmy, co się stanie w sumie, to prosto ten. A żyje, dobrze, cudownie. I potem możemy taką świnkę oczywiście ogarnąć sobie, co ma robić. Bardzo przyjazne to jest wszystko. Ból Kosmosu zadaje pytanie związane z tematem, czy kupuję podstawkę pod monitor od Apple? Nie, nie śledzę Apple już, tego cyrku całego. Więc domyślna gra w Voxatronie, domyślny cartridge, to co mi imponuje najbardziej, czy imponuje, może złe słowo, ale to co jest fajne, na przykład jest ten, jest scena w parku. Tu zobaczycie na przykład, jak wygląda. Jesteśmy jednym z, jednym z kaczek, więc to nie są gołębie. Zwróćcie uwagę na fizykę, a właściwie animację wody. Strasznie ładne. Czy fu, ładne, dobra, nie, nie, nie bawmy się w jakieś tam ten, zboczenia gierkowe. Ale to jest spoko, tak? To wszystko mało zajmuje. Mm. I to można szanować. Natomiast tak, tu są areny dla jednego gracza, dla dwóch graczy. Arena, gdzie przytulamy misiem. I Chaos, Chaos Fortress. O. Wybierzmy postać, wybierzmy... Nie grałem jeszcze zającem, nie wiem, czy się zmieni. Tak? Zając nie ma chyba z tego, co widzę, interfejsu. I ma miecz. A, okej. Więc w fortecy musimy wykonać szereg zadań. No te bestie są słodkie. <laughs> Tu trafiamy do wielkiego basenu. No i to jest kolejna arena, nie? To bardzo, ci przeciwnicy są bardzo ładni. Ten miecz całkiem nieźle sobie radzi swoją drogą. Nie, i cieszy ta, ta rozwałka, tak? Ta interaktywność. I tak się można bawić, więc jeszcze z implementacji społecznościowych. Mm, zobaczmy. Alpha Demos, Favorites, nowości i wyróżnione. Um, co to było ładne? Epic Adventure, które jest po prostu Zeldą. Może przesadzam, tak? Wyruszamy biednym chłopkiem, wychodzimy z domu, podróżujemy po świecie. W sklepie dowiadujemy się, że musimy kupić miecz za dziesięć monet. Na szczęście, to jest... <laughs> Nie wiem, w jakiej to jest fazie, tak? Monety dostajemy, tak? Kiedy ogarniemy nasiona. A nasiona gdzieś tam można dostać, więc są proste questy. Jest ładny dym, przeźroczysty. Zwróćcie uwagę. I Derek pyta, jak z optymalizacją. Tak, skoro ktoś teraz dołączył, robię ten materiał tylko dlatego, żeby powiedzieć, że właśnie tak wygląda gra, która ma bardzo fajną, dobrą optymalizację. E, więc mówię, to, jest, to ma być krótki materiał, więc nie będziemy tutaj za bardzo męczyć. Potem jest Tiny Chase, z kolei jest zupełnie innym, inną mechaniką, bo tutaj ok. Podróżujemy małym pojazdem. Tak, kiedy ogarniemy już ten, przejeżdżamy, możemy chyba wybrać, zmienić pojazd w ogóle.
No, to jest, to jest słodkie, że to jest taka zabawa tymi środkami, które mamy. To jest to, co bardzo lubię. To jest tak, jak jest dawna demoscena, czyli zawsze demoscena, gdzie się pokonywało ograniczenia sprzętu, tak? I to wszystko mówimy w, przez, ups, przez pryzmat, yy, wyszedłem, przez pryzmat tego Gato Roboto, który moim zdaniem powinien zajmować dziesięć megabajtów. Tam ktoś mówił, że muzyka tyle zajmuje, ale muzyka też jest przecież syntezatorowa, tak? To jest zapisane w MIDI jakieś, MIDI, MIDI są formatem niezwykle oszczędnym. Jeszcze zobaczmy na ulubieńców, co tu było. Tiny Chase, Enchant, City, City było spoko. Zobaczmy, droga w Voxela. Okej. Domyślamy się więc, do czego to zmierza. Gdzie walimy z Aksa i miecz szczęścia, miecz szczęścia, miecz szczęścia. To był boom, tak? Ta zniszczalność otoczenia. Dobrze, więc skoro mamy beat, to w skrócie tyle. No, nie jest to super przemyślane, przemyślany komentarz, natomiast to, co chciałem, to pokazać, że Voxatron żyje razem z tym śmiesznym Pico osiem. E, to jest, to jest niezwykle... O Boże, dobra, ty. Zaraz mnie zategują. Razem z, z Voxatronem i to sobie radzi bardzo fajnie. Więc u, u mnie zawsze będę zwracał uwagę na to, jak takie proste gry z punktu widzenia objętości na dysku i zasobów są optymalizowane i w ogóle optymalizowane, którym to akcentem się z wami żegnam.